Cześć! Dzisiaj w wielkim skrócie opowiem Ci, jak wymienić płytkę tylnią w karabinku P A C piętnaście z firmy A R From Radom. Zaraz potem oczywiście jak rozładujemy nasz karabinek, upewnimy się, że w środku nie ma amunicji i następnie osadzimy go w imadle przy pomocy naszego bloku mocującego. E, przystępujemy do, e, możemy przystąpić do wymiany płytki tylniej. W tym celu będzie nam potrzebny młotek, punktak, e, dwa wybijaki o niewielkiej średnicy, czyli tutaj mamy akurat półtora i trzy milimetry, klucz do karabinka A R piętnaście oraz nowa płytka tylnia. E, aby zacząć wymianę, najpierw, e, wyciągniemy buffer wraz ze sprężyną oporopowrotną. W tym celu naciskamy ten pin, który tutaj się znajduje z tyłu i wysuwamy sprężynę wraz z bufferem. Karabinki P A C piętnaście z firmy A R From Radom to karabinki wykonane w standardzie Milspec, co oznacza, że, e, castle nut, czyli śruba trzymająca, e, buffer tube, czyli, czyli tubę, na której mocowana jest kolba, e, do karabinka, mm, jest zabita, e, wraz z płytką tylnią, co ma zapobiec jej przypadkowemu odkręceniu się w trakcie użytkowania, użytkowania karabinka. E, ma to też, e, oczywiście, e, oczywiście w-, utrudnia to też odkręcenie, e, tej, tej śruby, e, ale nie jest to żaden dramat. W tym celu, żeby, żeby sobie pomóc, u-, układamy sobie punktak w, mniej więcej w tym miejscu i, e, uderzając młotkiem będziemy starać się zbić ten metal, który jest tutaj wbity, e, w, w śrubę, w nakrętkę, e, w kierunku w kier-, do przodu, czyli w kierunku wylotu lufy, e, tak żeby umożliwić odkręcenie, odkręcenie tej śruby. Oczywiście nie musimy usuwać całości tego metalu, chodzi oczywiście tylko i wyłącznie o, e, umożliwienie nam odkręcenia, odkręcenia kolby. Takie zabicie znajduje się przynajmniej w dwóch punktach, e, w dwóch punktach na karabinku, także warto się upewnić, czy wszystkie miejsca, e, w możliwy sposób oczyściliśmy. Dobrze. Teraz zakładamy sobie klucz, e, na kolbę karabinka. Jeśli nie możemy odkręcić jej ręcznie, nie idzie, wtedy możemy użyć młotka, delikatnie uderzając, e, w jego rękojeść, w rękojeść klucza. Odkręcamy śrubę, luzujemy. Ok. Poszło bez żadnego problemu. Teraz, bardzo istotne, kciukiem możemy przytrzymać sobie płytkę tylnią, a ręką możemy już odkręcić nakrętkę, czyli castle nut.
Jak najdalej jest to możliwe. Teraz delikatnie odpuszczamy płytkę tylnią, a to z tego powodu, że tutaj na dole znajduje się sprężynka, która przytrzymuje nam pin, który służy do złożenia w całość komory spustowej i komory zamkowej. Delikatnie odsuwamy płytkę tylnią, odsuwamy, odsuwamy, odsuwamy. Patrzymy i tutaj u dołu wychodzi nam sprężynka. W środku został pin, który trzyma ten większy pin. Nim się na razie nie przejmujemy. Jeśli będziemy tym karabinem po prostu majtać i, i, i jest on sztywno zamocowany w imadle, to nie musimy się tym zupełnie w tym momencie przejmować. Teraz możemy przystąpić do odkręcenia tubusu kolby. Pamiętamy o tym, że tutaj jest taka mała sprężynka, czyli buffer retainer spring, który utrzymuje buffer w, w tubusie kolby. Przytrzymujemy sobie tą sprężynkę na przykład kciukiem i zaczynamy odkręcać kolbę. Teraz czuję już dosyć, że zwiększył się opór na moim kciuku, to oznacza, że buffer retainer spring jest poluzowany. Mogę ten kciuk odpuścić i teraz on sobie na tej sprężynce będzie tutaj wystawać. Nim w tym momencie przejmować się też nie musimy. Odkręcamy sobie kolbę już ręcznie, kręcąc całością do tyłu. Teraz możemy zdjąć starą płytkę tylnią. O. I nasunąć nową z miejscem do mocowania zawieszenia Q D. Pamiętamy o tym, że tutaj na dole e, buffera e, jest, e, tuby buffera jest e, taki slot, który pokazuje nam, mm, takie wycięcie, które pokazuje nam, gdzie powinien znaleźć się, e, gdzie powinno znaleźć się ten mały, mały pin. Nasuwamy zgodnie z tym wycięciem płytkę tylnią na buffer, na tubus i możemy zacząć dokręcać. Dokręcamy tak długo, aż tubus kolby nie dotknie nam mm, buffer retainer spring, czyli tej sprężynki, która jest w środku. Następnie możemy ją zdusić przy pomocy palca lub ewentualnie jakiegoś pina, wybijaka i wykonujemy taki obrót całością kolby, żeby ten buffer retainer spring był utrzymywany w środku, a jednocześnie jego praca nie była w żaden sposób blokowana i on dalej mógł sobie swobodnie tutaj pracować. Czyli dokładnie tyle, ile było, wystarczy. Teraz możemy przystąpić do włożenia ponownie mm, sprężynki trzymającej pin Bardzo ostrożnie zduszamy ją przy pomocy płytki tylnej, upewniając się, że nie wystaje nam z boku, że wszystko jest tam równo wgięte. Możemy to zweryfikować, przytrzymując kciukiem i sprawdzając, czy pin wchodzi z odpowiednim oporem i klika. Wszystko jest w porządku. Następnie, przytrzymując tutaj kciukiem płytkę tylnią, możemy zacząć ręcznie dokręcać castle nut, czyli nakrętkę tubusa. Ok. Teraz pomożemy sobie trochę kluczem, żeby tą nakrętkę dokręcić tak mocno, jak jest to możliwe. Jakaś szczególnie duża siła nie jest potrzebna, ponieważ zaraz zabezpieczymy sobie jeszcze dodatkowo castle nut przed odkręceniem przy pomocy właśnie zabicia. Tutaj już widać, że wcześniej te zabicia były robione, ponieważ jest to płytka tylnia, którą, z której korzystałem po prostu wcześniej, ale w niczym to nie przeszkadza, ponieważ akurat mamy tutaj jeszcze kawałek metalu, który nam umożliwi zrobienie tego w prawidłowy sposób. Więc tak, punktach przykładamy sobie do kawałka metalu na płytce tylniej w taki sposób, żeby stworzyć małe zagięcie. O, ten metal zaczyna nam się tutaj już troszeczkę uginać. I staramy się tak formować to wgięcie w, w tym, w tym kawałku metalu, aby ono schodziło do tyłu, aby zabezpieczyć właśnie castle nut, czyli tą nakrętkę przed przypadkowym odkręceniem. Ok, w tym wypadku to powinno wystarczyć. Zrobię to oczywiście jeszcze w drugim miejscu, aby zabezpieczyć e, nakrętkę w zupełności. Ok. I tak naprawdę więcej, więcej nie jest potrzebne. Na tym etapie możemy przystąpić do ponownego wsunięcia sprężyny oporopowrotnej oraz buffera. Gotowe.